Witam serdecznie Państwa. Chciałbym jeszcze powitać przewodniczącą sądu konkursowego, panią architekt Łyjak. Drodzy Państwo, chcielibyśmy dzisiaj Państwu zaprezentować koncepcję, która została zaproponowana przez jednego z oferentów, którzy złożyli swoją pracę na konkurs dotyczący budowy centrum tenisowego, bo tak to trzeba dokładnie nazwać. Na pewno nie mówimy o jednym, dwóch kortach, tylko mówimy o centrum tenisowego, o centrum tenisowym. Mówimy o lokalizacji nad Zalewem Borki, jedna z najciekawszych lokalizacji, myślę, w Radomiu na tego typu obiekt. Podziękować środowisku tenisowemu, bo to jest, drodzy Państwo, nie tylko projekt miejski. To chciałbym zaznaczyć, że dzisiaj po raz któryś mogę powiedzieć w tej kadencji, że w pracach prezydenta, urzędników miejskich biorą czynny udział środowiska pochodzące z naszego miasta. Jest to w tym momencie środowisko pani przewodniczącej, szefowej konkursu. Pani architekt, bardzo proszę.
Do konkursu wpłynęło, proszę Państwa, pięć prac konkursowych. Wszystkie prace były bardzo ciekawe. Sąd konkursowy nie miał wcale łatwego wyboru. Decyzja nie była jednoznaczna. W trakcie oceny prac konkursowych sąd konkursowy zasięgał opinii członków Związku Tenisowego w sprawach już takich bardzo szczegółowych rozstrzygnięć. Jeszcze to dodam, tylko ważna dosyć rzecz, chyba ważna też, że w sądzie konkursowym brało udział trzech architektów, czyli większość, większość składu sądu konkursowego stanowili architekci, co jest istotne no, z uwagi na zakres i problematykę tego konkursu. Praca wygrała bezapelacyjnie największą ilością punktów. Tych oczek, że tak powiem, natrysków szatni jest bardzo dużo, no bo będzie dużo uczestników. Z podziałem na zaplecze sanitarne dla zawodników i dla widowni, no bo tu co najmniej trzysta osób wejdzie, więc to wiadomo, że też potrzebne jest na to miejsce. I dobrze rozwiązana komunikacja na piętro, które może działać odrębnie, niezależnie od tego, co się dzieje, co się dzieje na parterze. I tu mamy dwa boiska do squasha, również zaplecze socjalne, zaplecze administracyjne, kawiarenka z otwarciem na salę.
I okazuje się, że to jest całkiem mocne środowisko i możemy poszczycić się różnymi sukcesami. E, przykładem takim sztandarowym naszym jest Weronika Domagała, która jest mistrzynią Europy, wicemistrzynią świata w drużynie. Rokrocznie w kategoriach dziecięcych mamy medale Mistrzostw Polski. I zawsze zwykle tak było, że do wieku szesnastu lat to jakoś rozwijali się, osiągali sukcesy na arenie polskiej, a potem już yy, niestety dalej to się nie rozwijało.
No i zaczęliśmy zastanawiać się, jakie są przyczyny. No przede wszystkim pierwszym podstaw, pierwszą podstawową przyczyną to jest brak obiektu.
Jeżeli chodzi o ten obiekt, jeżeli on powstanie, to będzie jeden z najładniejszych obiektów w Polsce. A jeżeli chodzi właśnie o warunki rozgrywania poważnych imprez, takich właśnie typu Puchar Davisa, to w tej chwili mamy tylko jeden ośrodek w Polsce i to w Puszczykowie koło Poznania, który takie warunki spełnia. Natomiast tutaj moglibyśmy naprawdę organizować bardzo poważne imprezy. Chciałem dodać, że Radom jest centrum Polski. Wszyscy mają do nas mniej więcej równą, równe odległości, więc tutaj do tej pory było tak, że bardzo poważne imprezy ogólnopolskie typu Mistrzostwa Polski rozgrywane są tylko na wybrzeżu. Sopot, Gdynia, Szczecin. Nigdzie więcej nie ma takich dużych obiektów. Natomiast w tej chwili, jeżeli ten obiekt powstanie u nas, ja mam nadzieję, zresztą mam też zapewnienia, że u nas byłyby organizowane najpoważniejsze imprezy właśnie typu Supermaster, Mistrzostwa Polski. No i oczywiście mamy tutaj nadzieję organizować turnieje międzynarodowe.